Cześć, witam Was w kolejnym odcinku mojego vloga. Dziś zabieram Was w trasę. Wakacyjne rowerowe show z GreenVelo. W ramach akcji Wakacyjne rowerowe show z GreenVelo odwiedzam sześć miejsc, w których występuję, robimy warsztaty dla dzieciaków i generalnie super rowerowo się bawimy. Wschodni szlak rowerowy GreenVelo to największy, najdłuższy szlak rowerowy w Polsce, ma prawie dwa tysiące kilometrów. Przebiega przez pięć województw wschodnich, znajdujących się we wschodniej Polsce, czyli podkarpackie, lubelskie, podlaskie, świętokrzyskie, warmińsko-mazurskie. Wszystkie wymieniłem? Jeszcze raz. Podkarpackie, świętokrzyskie, lubelskie, podlaskie, warmińsko-mazurskie. Wszystkie wymieniłem, tylko sobie palce pomyliłem. Przebiega przez pięć parków narodowych, piętnaście parków krajobrazowych. Jest naprawdę super trasą. Sam spotkałem wielu ludzi z Holandii czy z Belgii, którzy przyjechali ten trakt, szlak w całości i bardzo go chwalili, więc jest naprawdę mega. Ja znam odcinki podkarpackie, no bo tam mieszkam, więc tam najczęściej jeżdżę na zwykłym rowerze, co zresztą nie zdarza się często. Ale dzisiaj pokażę Wam, jak jeżdżę na swoim rowerku do skakania i co robię, żeby ludzie dobrze się przy tym bawili. I tak właśnie wyglądała moja przygoda z wakacyjnym rowerowym show ze wschodnim szlakiem rowerowym GreenVelo. Mam nadzieję, że w przyszłym roku również spotkamy się na tej trasie i zaliczymy jeszcze więcej miejsc niż w tym roku. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za doping, byliście naprawdę mega. Super się bawiłem na tych pokazach, chyba nawet lepiej niż Wy czasami. No dobra, Wy bawiliście się pewnie lepiej. Najważniejsze, że było fajnie, bezpiecznie i mam nadzieję, że niektórzy zajarali się troszeczkę rowerem i teraz częściej będą na nim jeździć. O. Dzięki, do zobaczenia.